Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jest to już drugi odcinek. E, W tym odcinku opowiem Wam e, najlepsze miejsca do dropu. Poprzedni filmik e, był o tym, jak można sobie na tym zarobić, na tych odłamkach, a dzisiaj pokażę Wam, gdzie je można bardzo dobrze dropić. Po odebraniu misji od alchemika pierwszą myślą, jaka może przyjść do głowy, to wybranie się do M jeden, do, na największy spot silnych dzikich generałów bądź e, sług. E, Przeciwnicy znajduje się tutaj e, oraz tutaj. E, jeśli gracie w Dżin, no macie to ułatwione, bo tam są dwa takie dość duże spoty, nawet trzy bym powiedział. E, w chuj, no e, nie jestem pewien dokładnie. Hmm, dobra, to już mamy pierwszy sposób. Pierwszą, pierwsze takie miejsce, gdzie można dość szybko je uzbierać. E, drugie miejsce jest to mm, pustynia. Tak, pustynia. E, udajemy się do staruszka, wymagany jedenasty level plus. Puszcza od dziesiątego, ale jedenasty musicie mieć, żeby wejść. I wybieramy się na pustynię. Hmm. I, I szukamy najbardziej takiego najlepszego spota. Mój spot znajduje się, nie, nie pamiętam dokładnie, jest on na dole mapy, na dole mapy w połowie. Tam się dość, dość dużo pająków respi. Z początku to jest takie, takie trochę dziwne miejsce, bo tam kilka pająków ledwie stoi, ale po, po zabijaniu ich to one się dość szybko respią i tam bardzo dobrze odłamki lecą. Jak już mówimy o pustyni, to warto wspomnieć o lochu V jeden, V dwa oraz V trzy. V jeden na, na, przedos, na przedostatnim spocie przed wejściem do V dwa bardzo dobrze również odłamki dropią. W lochu V dwa na spotach pająków też bardzo dobrze dropią. V trzy nie, nie sprawdzałem jeszcze, ale prawdopodobnie też tam będą bardzo dobrze dropiły. Dobrze, to już mamy dwie mapy z głowy. Trzecią mapą, jaką możemy się udać, jest to Dolina Orków. Hmm, Praktycznie na dolinie sam środek nas interesuje, bądź egzoty, z których może nam wylecieć R I P. Spod świątyni może nam wylecieć z egzotów R I P, księga klątw. Mamy również trzy metiny, które się respią co jakiś czas. Mamy spoty orków, z których mogą nam zęby dropić, więc jeśli dropisz sobie zęby, to możesz równie i dobrze dropić odłamki i ekspić na przykład jakieś postacie lub siebie, jeśli wolisz.
Bo exp naprawdę tam idzie bardzo szybko. I mówiąc już o dolinie, co by tu dalej mówić, na środku znajduje się wieża. Wież, wieża jest to świątynia Hwang, czy jakoś tak. Mamy tam poszczególne takie, jakby to wam powiedzieć, piętra, piętra takie oddzielone i w nich są egzoty oraz skrzydła, latające skrzydła, żaby. I tam również bardzo dobrze dropi, tam bardzo szybko się respią, nie są aż takie trudne do zabicia. No i głównie ja tam dropię, ponieważ mój Sura jest dość dobry, dość wystarczający na te spoty. Nie mówię o tych największych, mówię o tym drugim czy trzecim spocie, jak się zaczyna, jak się przechodzi przez teleporter. Eee, jeśli mówimy już o świątyni, warto wspomnieć o D T. Tak, D T, w nim też dropi. Eee, dropi tam pamiątki, które warto zbierać, klejnoty, które warto zbierać. Hmm, są metiny, z których czasem leci Q. Kamyk wątpię. Chociaż wiem, że dropią, ale to już na siódmym piętrze. Są dwa bossy do siódmego piętra, z których możemy nam wydropić kamień, księgi jakieś, jeśli mamy farta. Do siódmego piętra tak słyszałem, że można wydropić od stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu, chociaż nie jestem pewny, ponieważ yy, idąc samemu możecie to sami sprawdzić, idąc we dwóch niekoniecznie, bo ta druga osoba lub kilka osób będzie wam ksuło te spoty i nie wiem, czy wydropicie tych odłamków na dość dużo. E, ale wiem, że do siódmego piętra da, niektórzy z rękawicą i szczęściem dali wydropić radę z około stu, stu dwudziestu, stu pięćdziesięciu, stu pięćdziesięciu. Na siódmym piętrze już się sprawa, jakby to tam, jakby to wam wytłumaczyć, o ile jest to, o tyle jest taka łatwa, że tam bijemy metki, nie dość, że z metka mamy jakąś szansę na kamienia duchowego. Lecą tam też Q. I tam głównie się nie dropi odłamków, jeśli, jeśli się chodzi tam na przykład po same kamienie to i książki, to nie, nie opłaca się tam zbierać tych odłamków, bo to zaraz zasrane całe Q.
Tymi odłamkami. Bo z tych metków po trzy cztery nawet jakby wydropiły z metka, to sobie policzcie, jeśli taki Sura, Sura W P K yy, bije metka pięćdziesiąt sekund i bije w godzinę, nie wiem ile tam, w godzinę siedemdziesiąt metków. Policzcie po trzy z każdego, to macie dwieście dziesięć odłamków, to mu się nawet na tej bufce i tym przykładowym dropku na kół kamienia nie zmieści. By musiał tak latać i latać. Dlatego to się tam nie opłaca tak na dłuższą sprawę, jak tam idziecie zbierać. Yy, jeszcze, jaką, jeszcze jakaś mapa została. Yy, Grota V jeden. Została nam Grota V dwa. Tego nie jestem pewien, nigdy tam nie chodziłem. Na Metinie Polskim nie, nie, nie jestem w stanie wam powiedzieć, jak tam one dropią. Ale jeśli byście znaleźli dobry spot, tak sobie myślę, że lepiej by było już tam zbierać itemy i je sprzedawać. Yy, lub po prostu czekać na jakieś itemy z bonem i je sprzedać, niż je dropić, bo to tak mało opłacalne. A jak się wybierzecie, to może jakąś branżę z H P traficie, jakąś zbroję na sześć siedem plus siedem plus pięć czy tam ile. Nie pamiętam już plus ile tam dropiły. V dwa wiem, że są gienki i tam też bardziej się tego nie opłaca, bo przejść całe V jeden, żeby po kilka odłamków. Chociaż jeśli macie akurat e, otwartego questa, to uzbieracie trzydzieści, macie trzy, trzy core dragonisy, które możecie sobie otworzyć. Na kolejnych postaciach tak samo. Hmm. Jeszcze dajcie mi chwilę, pojadę sobie do staruszka, zobaczę, czy jeszcze jakieś mapy nie ominąłem. Ale tak jak mówiłem, dropić można nawet M jeden, potrzebne są tylko chęci i szczęście. Bo bez tego ani rusz. Hmm. Dolinę wymieniłem. Góra Sochan. Na, górę, na górze Sochan. Jeśli chodzi o zarobek, to bym preferował bardziej bicie metki, metków i dropienie z nich kół, czasami kamienia duchowego oraz zarażonych teleki. Bo tam nie ma jakichś tak większych spotów. Chyba że dacie, dajecie radę i zbijacie golemy, yeti, to wtedy już chyba bardziej dropić mm, matowe lody, żeby sprzedawać je albo coś tam sobie ulepszać, albo robić biologa, to, to wtedy tak. Chociaż jest tam boss, z którego może dropnąć kamyk. Ale on jest ciężki do ubicia, jak na mojego słowa za ciężki.
No i co by tu dalej jeszcze mówić? Czasem są takie eventy, gdzie, gdzie G M dają na przykład, najczęściej to robią tak, żeby jak najmniejsza liczba fan, liczba graczy się o tym dowiedziała, dlatego robią eventy w nocy. I czasami można trafić, że po północy włączają dwadzieścia procent większy drop. Mm, lub jakieś szkaty. Zazwyczaj to jest od piątku do niedzieli w nocy. I tak też można zarabiać. Będąc, będąc na takim dobrym spocie, gdzie wydropicie dość dużo odłamków, przy włączonych szkatach blasku, czy heksagonalnych szkatułkach, czy jakichś innych, możecie się podwójnie, nawet potrójnie obłowić. Nie dość, że włączą wam rękę złodziei dwadzieścia procent, czy tam trzydzieści procent, nawet trzydzieści, dwadzieścia procent to już jest, to jest dużo, jak na P L u to jest dużo. Jakbyście mieli jeszcze rękawice siedem shopu, to macie siedemdziesiąt procent szans na większy drop, to licząc jeden, jeden odłamek na pięć mobów lub szkatułkę, bo tak to się liczy. Ja na spocie na pająkach, nie mając bojowego, wydropiłem w pół, w pół godziny sto dwadzieścia heksagonalnych szkatułek i czterdzieści pięć odłamków. Te szkatułki niby mało warte, bo dwieście ka, ale yy, otwierałem je i ząporka miałem. To mi się nie opłacało. No mi się nie opłacało. Ale jak już tak mówić, yy, to no. I to chyba by było na tyle. Chciałbym wam jeszcze przedstawić zarobek na rudach, ale nie wiem, czy będziecie chcieli to oglądać. Możecie napisać w komentarzach, czy chcecie. D T wam nie pokażę, nie ma, nie mam chęci do grania na P L u. Wszystko, co miałem, straciłem. Tego surę pewnie też niedługo stracę. Co by tu dalej jeszcze mówić? Jeśli chcielibyście za, zobaczyć, jak gram na innych serwerach, możecie spokojnie napisać w komentarzu. Nie bójcie się. Nie będę was namawiał do jakichś łapkowania mojego kanału, subskrypcji, no bo to ja robię dla was, nie dla popularności. Chciałbym, żeby, żebyście mnie, mnie znali takiego, jak ja jestem, a nie, że jakiegoś dajesz łapkę albo nie masz filmiku. Hmm. No i co by tu dalej jeszcze mówić? No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia.